Cześć siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się lampeczkami, to znaczy musimy je uszczelnić, bo tutaj się robi syf. Nie wiem, czy to będzie widać, bo teraz się to wszystko odbija, aczkolwiek tam w środku no, robi się syf, czasem woda stoi i wygląda na to, że gdzieś tutaj przepuszcza to całe uszczelnienie. I co? Tutaj niestety musimy cały zderzaczek zdejmować. Także co, najpierw sobie podniesiemy samochód, cały przód, żeby mieć dobry dostęp do każdej śrubki, każdego wkręta. Zobaczymy, najpierw lewą lampę sobie zrobimy, a prawą ewentualnie później, jak zobaczymy, jak pójdzie ta tamta, bo tamta jest gorsza, bo tamta przepuszcza, a tą bym zrobił przy okazji. Ale tak jak mówię, zobaczymy, jak ten klej będzie się odklejać, bo to są lampy Valeo, z tego co wiem. I one mają problem taki, że się je ciężko rozkleja. Tam w golfach czytałem, że tam tłuczą te całe klosze, ale do golfów czwórek można kupić te klosze, a do Seatów nie da się za bardzo, nie są dostępne. Tylko jakieś używki, a tam są po prostu nowe. Tam widzicie, jest też jakiś ubytek na odbłyśniku. Można by go tam lekko jakąś farbą dziabnąć, bo tam wiadomo, nie zregeneruje tego tak, jak powinno być. Najlepiej by go trzeba było całkiem wymienić, aczkolwiek chyba nigdzie nie widziałem takiego odbłyśnika, jak już to wymiana całej lampy. Nie wiem w sumie, czemu nie wymienię całej lampy. Chyba chcę sobie zrobić pod górę. Dobra, może najpierw bez tego podnoszenia, bo tu musimy wykręcić raz, dwa, trzy, cztery, pięć torksów. I tu później od dołu są też torksy. To sobie chyba po prostu skręcę kołami, bo po co się tutaj za bardzo bawić. Dobra, to co? Zaczynamy, bo nie ma czasu, żeby tutaj się gadać za dużo. Jeszcze maskę otwórz. To od razu sobie skręć w prawo. O, jak papali z pół obrotu. Czasem, kurde, mu się uda, tak. Dobra. Uda lepiej odpalić. A paluch też ma jakiś problem, chyba się tam gdzieś olej dostaje, bo jak odpalę czasem, albo są te się nie napełniają szklanki.
Od zaworów i jak odpala, to jest chmura dymu. Wyjąć najpierw tą lampę, także w sumie... Nie no, to muszę i tak cały zderzak przecież zdjąć. Także nie wiem, czy coś tutaj sobie zaznaczyć, jak to jest. Może później sobie jakimś markerem albo śrubokrętem zaznaczę, jak to mniej więcej było. Chociaż za miesiąc mam w sumie przegląd, także w sumie tu nie muszę za bardzo się bawić w jakieś te ustawianie, bo mi to na przeglądzie zrobią. Dobra, panowie, rozkręcamy to. To kurwa. Tutaj był chyba większy torks, nie 20. 25 chyba. Tak. Taki ten. Szkoda, że nie mam takiego kątowego, no. Muszę sobie kupić taki na wkrętarkę kątową. Chyba przeskakuje, skurwysyn. A to będzie do dupy pomysł z tym. Muszę coś z lepszym przełożeniem wziąć. O! Chyba się udało. Jak już mamy to poluzowane, to teraz tylko o, coś takiego zrobić. I już mamy tutaj niby wolny ten zderzaczek z tej strony. Dobra, ta była do tego. Może sobie wymienię te śrubeczki, niektóre tam kupiłem kiedyś. Może będą pasować nowe, to dam nowe. Kurwa, też się czasem tak zastanawiam. Człowiek tu robi przy tym samochodzie, a to wszystko chuj warte jest. Tak już hobbystycznie to robię, że tak powiem. To już sensu finansowego to dawno nie ma. <laughs> Człowiek tak robi przy tym samochodzie, tak się stara, tu wymienia na nowe, a to wszystko później. Jak sprzedajecie samochód, to tam i tak nikt na to nawet nie zwróci uwagi. Dobra, teraz druga strona. Dobra, panowie, teraz tutaj pod zderzaczkiem. Raz, dwa. Też powinno być 5 albo 4. Tutaj, tutaj. Bo nie mam osłony pod silnik, także chyba tylko te 4. Dobra, panowie, dół wykręcony. Także jeszcze coś tu chyba zostało. Muszę zerknąć z tamtej strony, jak tam jest. Ale gdzieś tu musimy tą kratkę odkręcić. I któryś z torksów, nie wiem, czy ten górny, czy ten dolny teraz. Muszę zerknąć na instrukcję. Ale to musimy... O!
Jak to wychodzi, kurestwo teraz. Tak. A żebyś kurwa nie połamał teraz. Tutaj jest taki cynk. Tu też jest taki. O, poszło, dobra. Poszło. Tak to wygląda. I wychodzi. No i co, tutaj panowie zrobiłem z drugiej strony to samo z tą kratką i wychodzi na to, że ten torksik tutaj to jest od zderzaczka. Tutaj mamy taki czujnik. Ja go sobie tutaj wysunąłem. To jest od temperatury, przed chwilą sprawdzałem. Byłem ciekawy, czy to kurwa jakiś zderzeniowy zaraz mi poduszkę zaraz wywali jakąś. Ale nie, to jest czujnik temperatury zewnętrznej chyba. Się zastanawiałem właśnie, gdzie on jest. A to tutaj z przodu. Ciekawa sprawa też. No i dobra. Tutaj sobie teraz dwa wkręty kręcimy. Torx 30, proszę ja ciebie. O, lekko dokręcone. Bardzo dobrze. To jest plastik. No i dobra, te cztery torksy z góry. To chyba też jest 30. Dobra, ja tu wykręcam i zaraz do was wracam. No i teraz proszę ja was, powinno to zejść nam. Jak wszystko dobrze zrobiłem. O! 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 Widziałeś pan? Elegancko, teraz gdzie to położyć? Tu połóż. No się okaże, czy nie miał dzwona. Czy ktoś już kurwa wymieniał jakieś części. Ale chyba nie. Chyba nie miał. Chociaż chuj go wie. Panowie wygląda. Chociaż kurwa to mi trochę tak podejrzanie wygląda. Ale może tak jest. Chłodnica tak wygląda. To jest co chłodnica? Klimy. Później jest silnika chyba. Tu jest 0,2, czyli oryginalne, czyli dobrze. Ciekawe, czy to jest oryginalne. Ale chyba tak. Dobrze jest tam, nie ma co nasze. Tu się woda zbiera zawsze, widzę.
Piórniczek, tu jakaś połapane są masy. Dobra, tutaj jest kurwa jakieś odpowietrzenie z dołu. Faktycznie, ciekawe, czy to jest odpowietrzenie, czy co to kurwa są za kapsuły. Zaraz to musimy obadać wszystko. Musimy to obadać. Kurwa, kto tam zaś cofa? Porysuj trochę. Cyk. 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 Zobaczymy. Może się uda. A jak nie, to bo to i tak tam wiecie. To jest mała. Tu też jest 0,2, czyli to jest oryginalny raczej pas przedni. Także dobrze. Ok, czyli wykręcamy tą, tą, tamtą, tą i tą, dobra. To jest chyba też 30. Tak jest. Dobra, wezmę na statyw, bo się jeszcze wypierdoli ta lampa i będzie po robocie. Tak nie miałem rozebranego żadnego samochodu z zderzakiem. Także zawsze jakieś nowe doświadczenia. Zresztą ja zazwyczaj jakieś nowe doświadczenia, kurwa. Ja tutaj nigdy nic nie robiłem. W sensie takich samochodowych sprawach. Że zawsze to jest dla mnie nowość. Aczkolwiek damy radę z nikim. Damy radę, nie takie rzeczy się robiło, nie? O kurde, tu jest dokręcona. Dobra, ale długa śruba, ja pierniczę. Wziąć to? Nie wiem. Co za los. Znowu taką wtyczkę dali. Dziwną. Nienawidzę tych wtyczek wszystkich. To jest zawsze problem. Dobra panowie, powoli, powoli się udało. Teraz wam pokażę jak. Mam jakieś takie niecodzienne problemy. Tak wygląda wtyczka. I ja tutaj po prostu powoli od dołu podważałem, tutaj od strony tego ząbka i jakoś to wyszło. Strasznie siedziała ta wtyczka, także możliwe, że po prostu dużo tutaj jakiegoś syfu się zgromadziło. Lampa jest wyciągnięta. Wezmę sobie jakąś szmatę, żeby nie porysować już bardziej niż jest. Ja tu panowie widzę, że tu od dołu są jakieś odpowietrzniki i to też nie jest do niczego, bo Bo one też powinny coś tutaj robić. Tak myślę. A jak ja tu zacznę, kurwa, grzebać przy tym, to już będzie koniec. Znaczy koniec. No. Pewnie da się to zrobić normalnie, ale zobaczymy. Spróbuję otworzyć ten odpowietrznik tak z ciekawości, bo w sumie może i tak będziemy to i tak ściągać, bo brudna jest ta lampa w środku. Ale z ciekawości zobaczę te odpowietrzniki jeszcze, bo może być, że to jest też problem. Cholera, były zapchane. A z góry jeszcze coś tu widziałem, takie dziadostwo. Może tu też coś jest. Tu też jest jakiś odpowietrznik. Tu jest wszystko w wosku, ten cały <laughs> kierunek, bo ja tam sikałem tym woskiem i coś się świeci. Tam. Czekajcie. Z której strony to widać? O, taki jasny punkt tam. Czyli coś tam jest. Tylko, no właśnie. Nie, ale ta lampa musiała być gdzieś. To jakby tylko te odpowietrzniki, to co to by było? Chociaż kurwa to też odprowadza jakiś tam w jakiś sposób. Naprawdę tu się robiło zawsze bajoro w środku. Głównie tu, o, zaraz wam pokażę gdzie. Między tym odbłyśnikiem a tym plastikiem tam się robiło. Bo ogólnie rzecz biorąc, ja teraz jeździłem bez tej kapsuły tej, bo było za mało wentylacji. I kurwa też lipa, nie? Jak nie ma wentylacji w reflektorze. Dobra, spróbujemy to rozkleić. Zaczniemy sobie od dołu, że jak coś pójdzie nie tak, to nie będzie widać. <laughs> Dobra. Mam opalareczkę. No tak średnio bym powiedział. Tak średnio. Ten klej to jest też taka dziadowska konsystencja. Słuchajcie, co zrobiłem? O, tak odgiąłem. Ten klej to taki silikon jakby, kurwa. Może ktoś to silikonem kleił. Nie wiem, plan jest taki, żeby to podginać dookoła na razie. A później nie wiem, zobaczymy, no bo to zawsze można dogiąć, nie? Bo to jest plastyczne się robi. Ale nie wiem jak to, kurde, czy to się rozklei. Dojadę do końca i spróbuję rozkleić. Przynajmniej dół.
Żeś se robotę wybrał, kurwa, już. Po jednej lampy to nie... <laughs> Dwóch lamp to nie zdążę zrobić. Jednej nie wiem, czy zdążę zrobić. I co, panowie? Powoli sobie podgrzewam, odginam to wszystko. Podgrzewam, odginam i tu mi się udało już w miarę to podważyć do tego stopnia, że tutaj się faktycznie chyba zaczyna to rozklejać. Nie nagrywam tego, bo to trwa długo. Chcę to robić powoli i dokładnie, żeby też nie przegrzać tej lampy. Widać to dopiero tutaj się zaczyna ten klosz, czyli pod tym plastikiem, więc musimy mieć tu dostęp, żeby to rozkleić. Żmudna praca, niestety powoli trzeba to robić, ostrożnie. I tyle, no. I tak po prostu sobie wjeżdżam tutaj tą łyżką i odginam to powoli, no ale mówię, idzie to tragicznie wolno. Jeszcze wydłubuję klej przy okazji. Ciekawy jestem, czy to się fajnie później nadda, no ale chyba tak. No widzicie, czasem się uda przebić tą łyżką na drugą stronę. Wtedy już jest pewność, że jest odklejone. No ale to jest taka właśnie robota. Głupiarze tutaj, o, widzicie, trzeba troszkę no, tego kleju wybrać. No, czy to warte tego, to ja nie wiem. Dobra, ja tu robię, nie będę tu nagrywał takich pierdół. Dobra, panowie, już prawie rozkleiłem. Tylko mnie zastanawia, czy później, kurde, mi to wszystko będzie pasować, bo to tak, wiecie, podginałem ten plastik. Czy to wszystko później się fajnie znowu ułoży, no ale zobaczymy. To jest eksperyment. Najwyżej się lampę nową kupi, no ale może nie będzie trzeba. Uważajcie na łapy, bo można sobie trochę poparzyć przy takiej robocie. Ale nie ma tragedii. Mówiłem, ten klosz tak wchodzi, że trzeba podginać trochę te plastiki. Teraz widać, że on jest żółty. Ciekawe, czy on jest od środka też, czy tylko od zewnątrz. Ale chyba od wewnątrz też. Przejedziemy, ale to tak delikatnie pokażę wam, jak to zrobić, bo tego nie można, broń Boże, dotykać szmatkami, bo to porysujemy w pizdu. O, tu jakaś mucha jest zdechła. Można by było ją od razu też stąd eksmitować, póki mamy dostęp. No powiem wam, wygląda to wszystko jak pobojowisko, no ale to chyba tak kurwa właśnie ma wyglądać. A z tamtej strony w lampie spróbujemy Tylko wyczyścić te odpowietrzniki, znaczy te tam jak, no nie wiem jak to się nazywa, to co tam wodę odprowadza. To co tutaj wyciągałem wcześniej, bo tam też się coś tak robiło, ale tak tylko trochę. Także będziemy mieli porównanie. Kto to takim klejem tam to kleił, bo to jest fabryczne chyba. Ale te lampy Valeo to wszystkie tak kurwa zrobili. To co? Weźmy sobie, spsikajmy to. Mam tutaj płyn do mycia z wodą. Szkoda, że to tak zrobili do dupy, że tego się nie da normalnie cywilizowanie otworzyć, no ale co zrobić? Trzeba tutaj otwierać jakąś... Trzeba to otwierać jak jakiś kurde, nie wiadomo co. Dobra. Teraz to by jeszcze się przydało. Tutaj ten dół tylko, także tu nie będziemy może lać wodą na to. Tylko tak sobie gąbeczkę spsikam. I tutaj umyję. Bo tutaj tych odbłyśników nie będziemy ruszać, bo to porysujemy od razu. Także tutaj z wierzchu można tutaj to wszystko, bo to akurat odbłyśniki tutaj nie są, tylko osłony. Wodą to użyjemy wody demineralizowanej. Minerały, mineralizowana, no ale stół z powyłamywanymi nogami to powiesz, ale demineralizowana to nie powiesz. Stół z powyłamywanymi nogami, stół z powyłamywanymi nogami, stół z powyłamywanymi nogami. Woda minerały, mineralizowana, demineralizowana. Dziwna sprawa. Okej. Zróbmy sobie tak, ja tutaj sobie wodę dopiłem. Teraz sobie tu wywiercimy dziurkę małą i tu wlejemy wodę demineralizowaną. Tak jest i tutaj tym wyczyścimy. Takie kurwa budżetowe rozwiązania. Wiertło dwójeczka. Co to takie bicie? A, krzywo wiertło wkręciłem. No dobra, ale jest wywiercone. Troszkę przemyjmy sobie odbłyśnik.
Wyczyszczone. Teraz musimy poczekać trochę, aż to wyschnie i możemy zakładać. Broń Boże nie wysuszyć tego ręcznie. Już to może to suszarką zrobić, ale poczekamy. Jednooki bandyta. Kurde. <laughs> Teraz to wygląda. Nie, najlepiej by było tą drugą lampę też zrobić, ale ona tam nie miała jakichś takich jazd dziwnych. Także tutaj tylko tak jak wam mówię. Może teraz to zrobię, póki jest jeszcze tamta sobie schnie. Wyciągnę sobie te odpowietrzniki, tylko kurde, do tego jednego tutaj nie mam dostępu. Także niedobrze. Jakby jakąś pajęczyną albo coś. Przebiłem to. <laughs> Nie wiem, czemu to takie coś było. Umyję też te odpowietrzniki, żeby już było na gotowo. A tutaj może psiknę jeszcze sprężonym powietrzem, żeby coś tam odetkało, jak coś tam jest nie ten. Patrzcie, jakbym jakąś co najmniej bombonierkę otwierał. Tutaj mamy butyl 8 mm, 4 metry, ale tam ponad 2 metry wychodzi raczej na te dwie lampy.